W pierwszej połowie XIX wieku w Budach Głogowskich tętniło życie folwarku. Dziś pozostał z niego tylko jeden świadek tamtych czasów. Dawne stajnie cugowe, w których niegdyś szykowano konie. Dziś, po wiernej rekonstrukcji, zachwyca odrestaurowanym, zabytkowym charakterem, a wewnątrz przestrzeń zaprojektowana tak, by odpowiadać dzisiejszym standardom i Twoim pomysłom. Ponad 600 metrów kwadratowych możliwości. Butikowy hotel, centrum spa, wyjątkowa rezydencja, obiekt eventowy. Tu granice wyznacza tylko Twoja wyobraźnia. Zaledwie 20 minut od Rzeszowa. To miejsce, które pozwoli Ci stworzyć inwestycję albo prestiżową siedzibę firmy, o której zawsze myślałeś. Zadzwoń i poznaj tę historię osobiście.